Historyczne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski właśnie mają swoją przerwę serwisową. Panowie dokonują tutaj cudów. Te samochody czasami są zburzone po odcinku, ale mechanicy robią cuda. Auta wyglądają prawie jak nowe. Naprawiają dziwne awarie. Oni w pół godziny potrafią skrzynię biegów nawet wymienić. E, historyków mam tutaj dużo. Piękne samochody. Przed chwilą tutaj Audi Grześka Olchawskiego, tutaj Porsche e, pana Mikulskiego. Auta są przepiękne. Zaraz wam pokażę w ogóle perełkę motoryzacji. W życiu się nie spodziewałem po sobie, że będę się jarał tym wozem. Chodźcie, zobaczcie to. Na tym stał P R L, na tym stał przede wszystkim D D R. Trabant. Tam jest Kamila. Słuchajcie, spotkałem wczoraj tę kobietę pierwszy raz. No nie wiedziałem po prostu, żeby kobieta miała w sobie przed rajdem tyle energii, takiej pozytywnej energii. Patrzcie, jak się cieszy po prostu. Jak jest na rajdzie? Najlepiej. Najlepiej. Nie widziałem takiej radości u kibiców, tak jak właśnie wczoraj, kiedy to udało mi się zmusić kibiców do zrobienia meksykańskiej fali, bo co? Bo kurczę, jedzie Trabant. Ja, ja, zwei Zylinder, genau. Samochody historyczne, rajdowe to nie tylko szybkie konstrukcje, to nie tylko motoryzacyjna historia jako historia. Zobaczcie tutaj, Volvo Amazon. Auto, które zmotoryzowało całą Skandynawię. To jest auto, które powinno po prostu przejechać się po lokalnym bulwarze i tylko po to się pojawić pod urzędem miasta. Nie, to auto tutaj się ścigało, to auto próbowało nawet na ręcznym zawinąć sobie na wczorajszym rynku. No, jakoś to tam szło, auto jest gigantyczne. Nie do tego się nadaje i nawet właściciel mówi, że ono fajnie przyspiesza. Gorzej trochę z hamowaniem, ale cóż, też się da. To jest piękne właśnie w rajdzie nadwiślańskim, że możemy też takie auta zobaczyć.